Dobra. Tak. Dzień dobry, kochani. Ja się przerzucam z Facebooka. Momencik. No. Jest to absolutny spontan. Choć na komputerze jesteśmy tutaj, jeszcze chyba nikogo nie ma. Nie ma nikogo. Czyli nie muszę gadać. Pewnie potem przy odtwarzaniu coś tam z tego będzie, ale mi tutaj wszystko zamula. No ale trudno, damy radę. Jest słońce. Mój komputer chyba nie bardzo wyrabia. Dobra. O, i może się zaraz uda coś tutaj zrobić. Ale tutaj nie ma. A, jest opcja jakaś udostępnij. Udostępnij transmisję. Dobra. O, już widzę, że tutaj. Cześć Darku, no super, pewnie dostałeś wiadomość. Cześć Aniu. Super, słuchajcie, ja od razu powiem, że ja w tej chwili udostępniłam tą transmisję na Facebooku. Próbowałam na Facebooku spotkać z wami, ale się nie udało, bo Facebook strasznie tnie. Myślę, że też dlatego zrezygnowaliśmy z robienia live'ów na Facebooku. Zwykle jak robię live'y na YouTubie, to korzystam z dużego komputera, z kamery, z całego jakiegoś wielkiego sprzętu, który Bartek mi ogarnia. Natomiast teraz po prostu i ustawiłam go byle jak, byle się trzymał. Nie mam chwilowo dachu w altanie, więc po prostu jeszcze słońce na niego wali. Mam nadzieję, że się nie przegrzeje tutaj. I tak jak mówiłam, czekam chwileczkę na osoby z Facebooka. Nie mam tutaj informacji, ile jest teraz osób na tym live'ie. Zobaczymy, jak tam Facebook. Dobra. Mam nadzieję, że się pojawiło. Zobaczymy. O, słuchajcie, dzisiaj po prostu jestem w takim ferworze, że jeszcze nawet śniadania nie jadłam. Ale no i jeszcze tutaj jesteśmy w lesie, ale tutaj mam nadzieję, że coś się... O, dzięki Aniu, dzięki. Słucham? Wiesz co, teraz prowadzę live'a. A zaraz przyjdę. O, dobra, udało się. I teraz pytanie. Tak, słuchajcie, tak sobie myślę, że fajnie, jest 6 osób, ja tam już chyba zrobiłam wszystko, co się da na tym Facebooku, nie wiem, na ile Facebook tam na przykład informuje, że coś tam nowego się dzieje i nowego opublikowałam, a opublikowałam po prostu linka do tego YouTube'a. Także słuchajcie, o, dziękuję Ci, Aniu, za to, że jest informacja, że 6 osób, bo już widzę, gdzie to widzę. Widzę, gdzie to widać. Dobrze, aha, dobra, zrobię jeszcze jedną rzecz, skopiuję ten adres, klikam go tutaj w komentarzu na YouTubie, na Facebooku. A, to jest jakieś studio, dobra, nieważne. I powiem Wam parę słów na temat książki. Słuchajcie, trzymam ją w rękach. Jeszcze cała paleta leży przed tarasem. Tak. Słuchajcie, książka wygląda tak i wygląda cudnie. I w ogóle <laughs> na okładce jest moje zdjęcie z Majorki, które było zdjęciem takim przypadkowym, jednym z wielu zdjęć, słuchajcie, bez żadnego Photoshopa, bez niczego. Po prostu Bartek stwierdził, że to zdjęcie będzie, nie wiem, weszłam, żeby zobaczyć okładkę i wybrał to zdjęcie. Myślę, że też po sugestii kogoś, nie pamiętam, ktoś, któraś dziewczyna na Facebooku właśnie mówiła, że o trochę innym, ale z tej serii, że wow, to byłoby super zdjęcie na tą okładkę. No i chyba tak się po prostu stało. Także słuchajcie, jest książka, napis jest też tutaj taki, nie wiem czy widać, ale jest bardzo subtelny. Tutaj BÓG, nic mniej, nic więcej. No i słuchajcie, parę słów o tej książce. Od razu powiem, cześć Marta, cześć Monisia. Od razu powiem, że jutro będziemy robić tą premierę i będziemy ją streamować około godziny 17. Około godziny 17 będzie, jakby zacznie się ta oficjalna część i będziemy streamować to też na YouTubie, także damy Wam znać, pewnie się różne ciekawe rzeczy wyłonią i ciekawe rzeczy powiedzą. Natomiast teraz chciałabym parę słów o samej książce. Ta książka, słuchajcie, jest grubsza niż Szalona. Nie pamiętam, ile Szalona miała stron, ale ta ma stron 210 stron tekstu. I tak, i słuchajcie, tekst jest po prostu, myślę, że już wszystko dopracowane, jest bardzo fajny, czytelny. To jest coś, na czym mi bardzo zależało też, kiedy wydawałam Szaloną, żeby się książkę dobrze czytało, żeby były tutaj duże marginesy, żeby był dobrze rozstrzelony druk, żeby po prostu się wygodnie, fajnie czytało, zamiast takiego właśnie, wiecie, strasznie nie lubię, jak jest gdzieś tam nadźgane, jak trzeba w jakiś sposób się bardzo tam wysilać, męczyć, nie można tam sobie dopisać czegoś na marginesie. No, tutaj słuchajcie, tak wyglądają strony rozdziałowe, tytułowe, tytuły rozdziałów. Są takie tam obrazki, ja w ogóle lubię, jak są takie bajery. Wszystko wygląda trochę inaczej niż w Szalonej, ale ta książka też wydała się, napisała się sama. Też korektę tej książki robiła moja mama, Jolanta. Pewnie sporo z Was ją zna, bo prowadzi ze mną warsztaty końskie. Natomiast myślę, że już też fajnie się rozumiemy w korekcie. Z ciekawostek, słuchajcie, jeden z rozdziałów nazywa się Gra z Bogiem ciepło, zimno. I słuchajcie, weszłam sobie na stronę na szalonaalewolna.pl/sklep, gdzie już można tą książkę kupować w przedsprzedaży, czy można było. I słuchajcie, wchodzę tam, czytam, czytam, a tam taka informacja, że znaczy rozdział, który się nazywa, że gra z Bogiem w zimno, ciepło, tam coś i nikt nie jest tutaj odpowiedzialny. Bartek mówi, że tylko przekopiowywał, tak jak było. I on mówi, no nigdy w życiu bym nie napisała zimno, ciepło. Dzwonię do Joli, Jola mówi, że nie wie. Zaczęliśmy sprawdzać tam te pliki. Okazało się, że we wszystkich plikach, które ja jej przesłałam, było, a ja miałam z jednej strony w sobie dużo emocji, takiej, że jakby, że już za późno, że to jest w druku, że i cisza w środku i nie ma gdzieś nastawienie na to, żeby szukać jakiejś strategii, cheatować, nie wiem, gdzieś tam się odnajść w danym momencie, no to słuchajcie, to ten głos w momencie, kiedy ja robię coś, co jest w konflikcie z tym, co jest gdzieś tam w środku, to bardzo głośno słyszę ten głos dodatkowy, tak? I do tego słyszę to w taki sposób, jakby słyszę zdanie, które w ogóle ja go nie wytwarzam. To jest takie zdanie, jak czasem w sytuacjach takich pozornie bez wyjścia, gdzie czuję jakiś zagwózdkę, czuję się w pułapce czy pod ścianą i w takich sytuacjach ja słyszę taki, i to wielokrotnie, taki, ale po prostu taki nie mój głośny głos, zaufaj. I to jest tak nie z tej ziemi, to nie jest głos, który ja sobie wytwarzam, to jest po prostu coś, co przychodzi, pff, tak się pojawia. I dokładnie na tej samej zasadzie, to był jeden dzień takiej gonitwy, przyszedł właśnie ten głos, który mówi, znaczy, ja nie pamiętam, czy on powiedział coś konkretnego, ale że właśnie tak ma być, że to właśnie specjalnie po coś się tak tam stworzyło, że Bóg tak chciał, że Bóg chciał to, żeby to była ta gra w zimno, ciepło. I było tylko takie odpuść, odpuść, odpuść. Ja oczywiście, znaczy nie oczywiście, to nie jest oczywiste, ja byłam w takiej nerwówce, że mimo, że głośno słyszałam ten głos, to kilka razy po prostu pozwoliłam sobie tamtego dnia na duże takie uniesienia emocjonalne, taką niezgodę na, brzydko powiem, zjebanie wszystkich, którzy gdzieś tam nawet nie tyle, że zawinili, co stanęli mi na drodze w tym wszystkim. Dawno nie miałam takiej sytuacji, jakby to było ewidentnie, że widziałam, że ja cheatuję w tym wszystkim. Natomiast w pewnym momencie faktycznie, wiecie, jakby ja wiedziałam, że to zupełnie nie jest prawdziwe, że tu słyszę, że zupełnie co innego, że tu słyszę, że wszystko jest w porządku, że tak miało być, że zdaj się na Boga i tak dalej. No i chwilę później faktycznie, o, DHL idzie z żarciem dla kotów. Będą zadowolone. Słuchajcie, i właśnie wtedy no tam parę godzin później jakby, mimo że trudno jest odpuścić, to przyszłam, mówię, kurde, że najgorsze jest to, że tak, że tutaj miałam potrzebę, żeby się gdzieś wyżyć, ale z drugiej strony ja cały czas słyszałam ten głos, że wszystko jest w porządku, mimo że jakby osoba Dominika absolutnie nie czuła w porządku, że jest w porządku, myślę, że nikt by nie czuł z poziomu człowieka, tak, no to upieranie się przy swojej wersji tylko po to, żeby zachować konflikt i żeby było po mojemu, jest jednym z najgrubszych cheatów, no i w ogóle jest, wiecie, no takie, no, nie, no takie no gówniarskie. Z tyłu jest opis, też jest na stronie, opis, który zrobiła, też napisała moja mama po wielokrotnym czytaniu tej książki. Takie streszczenie. Może jeszcze Wam powiem, jak się nazywają rozdziały, tak z ciekawostek, z ciekawości. Tytuły rozdziałów są zwykle są z tym. Kurczę, ona jest naprawdę super.
Nie, z przodu. Z przodu. Spis treści. Przy okazji się pochwalę jeszcze. Tu jest logo, które niedawno Bartek po prostu usiadł i poczuł i zrobił. Zrobił logo Szalona, ale wolna. No i fajne jest, bo to jest taki serca i motylki, nie motylki, motylek, jeden motylek i jakieś ptaszki, no i tak jest w ogóle, jakbym miała wymyślać, jakie bym mogła mieć i chcieć logo, no to myślę, że bym w ogóle na coś takiego nie wpadła, więc bardzo się cieszę, że mi spadło z nieba, nie musiałam myśleć. Spis treści, rozdziały. To przeczytam jeszcze, jakie są rozdziały, bo to może być mega ciekawe dla kogoś. Oprócz wstępu jest tak, pierwszy rozdział, wybaczenie jest niemożliwe. Rozdział drugi, nie znasz niczego. Rozdział trzeci, prawda w tej chwili. Rozdział czwarty, BÓG jest miłością. Rozdział piąty, natura rzeczy. Rozdział szósty, karma to gra z BOGIEM w zimno ciepło. Rozdział siódmy, warunkowa i bezwarunkowa miłość. Rozdział ósmy, perspektywa versus prawda. Rozdział dziewiąty, dlaczego to mi się przydarza? Rozdział 10, BÓG i religie. O, tu w ogóle a propos tego rozdziału, ja pamiętam, jakoś na nim utknęłam. Gdzieś tam mi się zamajaczył, tak jakoś się utknęłam, znaczy nawet nie tyle, że pisałam, tylko gdzieś po prostu jakiś był moment przestoju i szliśmy, ja mieszkam przy samym kościele, kto u mnie był, ten wie, na warsztatach, jak szłam z końmi szliśmy na pastwisko, to zawsze musimy przejść koło kościoła i akurat mamy głośniki na zewnątrz kościoła, więc jak tam przechodziliśmy, to akurat było jakieś kazanie. I słuchajcie, to był jakiś wielkanocny okres, to było chyba koło Wielkanocy, tak mi się wydaje. I słuchajcie, tak, i to jeszcze było mało ludzi oczywiście, no bo była pandemia i stoimy z końmi, jeszcze sobie tam skubały trawę, tak stoimy, ja się tak wsłuchuję w to i słuchajcie, i w pewnym momencie jak słyszę, co tam gada ten ksiądz i w pewnym momencie, bo fajnego mamy księdza, ale oczywiście dla mnie jest to, że w momencie, kiedy prawda jest inna niż to, co by miało sprawiać, że Kościół istnieje i ma swoich wyznawców i tak dalej, nie? No bo prawda oczywiście zawsze dąży do tego, żeby ciebie uwolnić. To od każdego jarzma, włącznie z jarzmem tego, że jesteś wpatrzony w Kościół autorytet. I w tych momentach, no to oczywiście niestety Kościół jakby pomija prawdę i będzie się upierał, że jest tak, jak właśnie to coś, co ma zapewnić Kościołowi trwanie.
I słuchajcie, pamiętam, że wtedy coś takiego powiedział ksiądz, co tak mnie po prostu rozwaliło, zdumiało. A dotyczyło to, słuchajcie, tego, że chyba tam chodziło o to, że ksiądz, jakby, że droga do Boga, czyli do zbawienia, do raju i tak dalej, wiedzie tylko i wyłącznie przez Eucharystię, czyli przez mszę świętą i przez przyjmowanie Komunii Świętej. Czyli zobaczcie, to jakby i to było przez księdza mówione na zasadzie, że ty musisz iść do kościoła i zjeść ten opłatek. Nie na zasadzie, że to jakaś metafora, że to jest metaforyczne, że czym jest tak naprawdę to przyjęcie tego ciała Jezusa. Wiecie, jakby nie było to coś, co daje tobie wolność, tylko to było coś, co uzależnia ciebie od kościoła, bo te elementy były traktowane bardzo dosłownie jako jedyna droga, tak? I było gdzieś tam to, że mnóstwo ludzi jednak sobie gdzieś tam, powiedzmy, nie wiem, żyje, funkcjonuje i tak dalej, ale że zbawieni będą tylko wyznawcy tam katolicyzmu czy chrześcijaństwa, już nie rozróżniam jednego od drugiego, to chyba jedno jest większe niż to drugie. W każdym razie chodzi o to, że tylko i wyłącznie właśnie wyznawcy tej religii mogą tą drogą przez tą Eucharystię, nie? I to też daje niezłe podstawy do tego, żeby gdzieś tam wychodzić z ekspansją i narzucać się z religią, tą konkretną religią, tą konkretną religią, tak. A to zawsze mnie, powiem wam, wkurza, jak ktoś, nie wiem, kiedyś to nawet nie wiedziałam chyba, że ta reguła istnieje, a w pewnym momencie zaczęło mnie wkurzać, jak ktoś robi odwrotnie, jakby błędnie końcówki on i e używa. No dobra, ale mniejsza z tym. I wtedy pamiętam, że to, co ten ksiądz powiedział mi, bardzo mnie zainspirowało do napisania tego rozdziału. Także tak. Rozdział 11. Papierki lakmusowe. Tutaj na pewno nie jest o wszystkich, bo tych papierków jest mnóstwo, ale ja o tych papierkach mówię, piszę artykuły, w live'ach o tym mówię, na sesjach dużo o tym mówię, także te papierki lakmusowe, słuchajcie, każdy może, znaczy należy je mieć w ręce pod ręką, żeby rozróżniać prawdę od fałszu, bo tu analitycznym umysłem nie rozróżnimy. Rozdział 12. Sąd Boży. Rozdział 13. Gdzie spotkasz Boga? I rozdział 14. Wiara i ufność. Oczywiście, jak możecie się domyślić, ostatnie tam chyba 3 rozdziały się napisały już po tym, jak się gdzieś tam książka była skończona, no ale to jest chyba takie normalne, że w pewnym momencie coś przychodzi i jeszcze, jeszcze, jeszcze. No i tak, słuchajcie, i to jest książka, która tak naprawdę zaczyna się tam, gdzie kończy się Szalona. Więc to już jest książka, z którą dotrzesz do samego źródła i książka, z którą dotrzesz do samego źródła i mam Tobie otrzepać się ze wszystkich złudzeń, a przynajmniej z tych, które na ten moment stanowią dla Ciebie największy ciężar i są źródłem cierpienia teraz. No bo jak, słuchajcie, jak były z szaloną feedbacki przeróżne, no to głównie jakby osoby czytały tą książkę wielokrotnie i mówiły, że za każdym razem co innego z niej wynoszą, co innego w niej odkrywają i tak dalej. Natomiast powiem Wam, że to jest tak naprawdę, że Ty dostajesz to, co w danym momencie jest dla Ciebie najważniejsze, to, co jest na ten moment dla Ciebie najistotniejsze. To jest trochę jak z pracą w polu, nie? W danym momencie to, co się, ty możesz przyjść z każdym tematem, możesz siedzieć i się 2 godziny przed zastanawiać, całą noc możesz nie spać, zastanawiać się, jaki ty temat weźmiesz na tą pracę w polu, bo przecież masz taki, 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 jaki ci się najbardziej opłaca, czy jaki jest na ten moment najistotniejszy. A pole i tak pokaże to, co jest najważniejsze w danym momencie, bo jeżeli ty nie puścisz tego, co jest najważniejsze, no to dalej nie pójdzie, więc to pole decyduje, jakiekolwiek nie jest twoje tutaj kalkulacja tego, co jest najlepiej teraz przepracować, to pole i ty możesz mieć, dlatego ja też robię warsztaty pracy w polu, na przykład nawet jak robię w jakimś temacie, to ja mówię, okej, ten temat nie musi być tym tematem dominującym, dlatego że pole i tak pokaże ten temat, który na ten moment jest najistotniejszy dla twojego uwolnienia. No, a na warsztaty pracy w polu zapraszam, zaraz wam powiem kiedy, bo oczywiście nie pamiętam. 26-27 września, słuchajcie, to są warsztaty wrześniowe. W październiku nie wiem, czy jakieś się odbędą, ponieważ już też zaczynamy zjazd psychoterapii i tak dalej, szkoły psychoterapii. Od razu powiem, że nie ma już miejsc. Można się wpisywać na listę rezerwową na przyszłą edycję, jeżeli taka powstanie, ponieważ mam już listę rezerwową praktycznie tak długą jak lista uczestników tej edycji. Natomiast zapraszam Was bardzo serdecznie na warsztaty pracy w polu. Mamy miejsca 26-27 września u mnie w Natural Road Ranch. Też będzie można kupić książkę oczywiście i przepracować to, co jest do przepracowania w danym momencie. Też nie lubię słowa przepracowywać, bo tak naprawdę chodzi o to, żeby poddawać wszystkie aktualnie wiążące cię złudzenia, tak? Poddawać i w tym momencie ty jesteś po prostu, doświadczasz własnej wolności, doświadczasz oddechu, doświadczasz ulgi. A oczywiście ulga jest sprawcza, co w środku, to na zewnątrz. Także kochani, książkę już jest w rękach. Możecie zamawiać na stronie szalonaalewolna.pl, w sklepie jest już książka. Pierwszą partię wyślemy w poniedziałek. Nie sądzę, żeby nam się dzisiaj udało, bo mamy tutaj dużo jeszcze roboty przed jutrzejszą premierą, ogrodowej głównie, a jesteśmy na razie sami z Bartkiem, także czekamy jeszcze, aż ktoś tam przyjedzie nam pomóc. Natomiast większość tego wszystkiego jednak będziemy musieli zrobić sami. Także słuchajcie, ja już połowicznie zaadresowałam koperty wszystkich, którzy kupili książkę w przedsprzedaży. Mam nadzieję, że wybaczycie nam to. Tak naprawdę po prostu Bartek ogarnia ten system i ja nawet nie mam dostępu do tego, żeby tam jakoś podrukować te listy przewozowe pocztowe. Także no, tak to wygląda. Ale słuchajcie, trzymajcie kciuki za jutrzejszą premierę. Bądźcie obecni, premiera będzie transmitowana na YouTubie. Pewnie nam się nie uda newslettera wysłać, a może się uda, zobaczymy, ponieważ słuchajcie, no jesteśmy sobie w wirze, jesteśmy jeszcze trochę w lesie, ale będzie, co ma być. Bardzo Was kocham, bardzo Wam dziękuję. A i przypominam o zrzutce na przestrzeń warsztatową. No, pokazałabym Wam gdzie, ale obawiam się, że po prostu przejdę się kiedyś z kamerką i Wam pokażę, w którym miejscu chcę, żeby ta kośnik Dominika Radwańska i tam jest opis całego tego przedsięwzięcia, więc jeżeli moje live'y, książki, to co piszę, to co publikuję, to co gadam, w jaki sposób poczujecie, że chcecie, nie wiem, wesprzeć. Raczej bym Was prosiła, żebyście udostępniali te materiały, które poczujecie, że są super, tak? Mówię o wideo, mówię o artykułach i tak dalej, to udostępniajcie, dlatego że tak naprawdę to jest coś, co niesie wartość dla ludzi, a wiecie, no, zrzutka to jest coś, co powinno tutaj po prostu samo przyjść, bo przede wszystkim najbardziej na świecie bądź w zgodzie ze sobą. To jest najważniejsza rzecz na świecie, nawet jeżeli bardzo chcesz być jakiś tam. Was dziękuję, kocham Was i życzę Wam cudownego weekendu. Mua!